Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj na stole Stihl M S sto osiemdziesiąt dwa, a raczej jego części. Na co zwróciłem uwagę w poprzednim materiale, to na niską kompresję, bo w granicy cztery i pół bara. To był taki pierwszy element, który mógł wskazywać na jakieś możliwość jakichś problemów i na to, że coś jest nie tak. I tak jak mówię, to co się udało, że tak powiem, od, odnaleźć, to i na co zwrócić uwagę, to to był luz na wale. Dosyć spory luz na wale. Nawet nie tyle co na sworzniu tłokowym, co na wykorbieniu, czyli w tym miejscu. E, jeśli nim mocno poruszamy, to czujemy, że on aż, aż stuka. E, no i więc e, tak, mam już nowe części <clears throat> i dzisiaj zajmę się poskręcaniem tych, e, tego wszystkiego e, z powrotem do kupy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, pierścienie zostały zakupione nowe, oryginalny wał, oryginalne uszczelniacze, bo one też zostaną wymienione. Oczywiście łożyska zostaną te same, bo są w dobrym stanie, one nic nie widziały praktycznie, więc szkoda by było ich wyrzucać. Oprócz tego został uszczelniony łącznik, z którym też e, wiąże być może jakieś nieszczelności, bo e, on był został przykręcony, a one są dosyć kapryśne, te łączniki. To zostało też doszczelnione. I zostaje jeszcze jedna rzecz, która mogłaby mieć wpływ na coś takiego, to są klapy kanałów płuczących, te elementy tutaj. To jest wszystko klejone. Gdybyśmy tutaj dostali, gdyby była tutaj um, sytuacja, w której ta klapa by się odklejała, to też e, pogorszy to para, parametry pracy silnika i może prowadzić do jakichś tam problemów, a nawet do unieruchomienia silnika. No ale nie sądzę, nowy cylinder, żeby tutaj coś się działo. Części sprawdziłem w katalogu Stihla w autoryzowanym punkcie, po katalogu, po numerze seryjnym pilarki. Tak zostały też dobrane, zostały zweryfikowane te, które są tutaj, czyli cylinder, tłok. Także tutaj wszystko się zgadza. Dodatkowo zostanie wymieniona misa korbowa, tak aby już nie mieć żadnych wątpliwości co do e, jakości tych elementów, ich e, poprawnej budowy, czy tego, czy ta miska jest odkształcona, czy nie jest odkształcona.
Nie chcę mieć tutaj żadnych wątpliwości a propos tego, czy coś pominąłem lub coś tutaj może nie grać. Misa korbowa nowa, tak jak mówię, uszczelniacze nowe, nowy wał. Skręcam to wszystko i to po prostu musi działać poprawnie. Nie ma takiej opcji, żeby coś nie miało działać. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, abyście byli na bieżąco w tym, co na kanale publikuję. I zajmuję się uzbrojeniem przede wszystkim w pierwszej kolejności wału w nowe uszczelniacze. Tutaj akurat nie będzie to problemem, bo ten uszczelniacz nam tutaj ładnie zejdzie. Natomiast z tej strony musimy ten pierścień yy, ściągnąć stąd i yy, wtedy możemy yy, bez problemu ściągnąć też uszczelniacz. Uszczelniacz. Ja to sobie wszystko przygotuję. O czym nie powiedziałem, no to właśnie, nie powiedziałem nic o nowym wale. Oprócz tego, że będzie wymieniony. Przychodzi on w takim pudełeczku zapakowany, tu są jego numerki e, i folię bąbelkową. Tłuszczony, naoliwiony bardzo ładnie. Wał już skompletowany, tłoczek założony, pierścienie również. E, tak jak mówię, łożyska zostały te same, uszczelniacze. Ważne, aby uszczelniacz nie był pod kątem, tylko prosto, dobrze osadzony w misie korbowej. Eee, misa korbowa, na tej starej pokażę. Tutaj jest też taki rant. Dobrze, żeby ten uszczelniacz był dosunięty też do tego rantu, żeby on tu się o to podpierał. Oczywiście, tak jak widzicie, też te uszczelniacze są położone na paście uszczelniającej. Ważne, aby takie miejsca sobie dobrze odtłuścić, czy nawet delikatnie na szybie papier wodny dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, delikatnie to można sobie spolerować, wyczyścić. Misa, chociaż jest nowa, też warto odtłuścić, żeby zapewnić tutaj sto procent przyczepności tej masy uszczelniającej. Tu jeszcze możemy zobaczyć ten tłoczek. Nie wiem, czy to będzie widać. Ma takie punkciki, takie jakby dziureczki. Prawdopodobnie jest to efekt yy, podczas produkcji takiej bąbelki, tak, coś takiego jakbyśmy mieli yy, pęcherzyki powietrza i to zeszlifowali. Trochę to dziwnie wygląda, jest to lekko chropowate. No nie wiem, tak mi się wydaje, że to jakby miało wadę fabryczną taki tłoczek. Nie jest to jednak dziura, nie jest on dziurawy. Względy estetyczne. Yy, nowe pierścienie, tak jak powiedziałem. Yy, przed montażem w cylindrze dobrze jest sobie ten tłoczek przesmarować olejem, tak żeby to troszeczkę zminimalizować też tarcie. Oczywiście wewnątrz cylinder dobrze jest sprawdzić, odtłuścić, tak samo wydmuchać, żeby żadnego pyłu, e, brudu wewnątrz nie było. Także zaraz zobaczymy się już przy montażu tego e, silnika w karterze. Odnośnie karterka jeszcze, odnośnie karterka to jeszcze chciałem powiedzieć tylko, dobrze zwrócić sobie jest uwagę na tuleje wewnątrz tego karteru, czyli tej podstawy misy korbowej. Tu tak to wygląda, jakby było bardzo mocno przytopione. W pierwszej kolejności myślałem, że jest on uszkodzony, ten karter, i to jest wytopione. Po odczyszczeniu tego okazało się, że to jest w porządku, ale no jednak tutaj temperatura była bardzo mocna, bo widzimy po tym plastiku, że to jest wszystko tutaj takie osmolone, chociaż to już było wymyte. Ja to myłem drugi raz, chociaż yy, tamten serwis, który to miał w rękach, powiem szczerze, że całkiem przyzwoicie tą pilarkę przygotował do remontu, wyczyścił wszystko, zadbał o te, o te tutaj punkty. Generalnie to tyle, jeśli chodzi o ten karter i tutaj nie widzę nic więcej w tym karterze niepokojącego. Silnik już jest skręcony. Tutaj montaż tego silnika jest jednymi szpilkami, które przechodzą właśnie przez karter, misę korbową i jest to skręcane z cylindrem. Yy, Tutaj dobrze jest zwrócić uwagę na położenie uszczelniaczy. Nie mogą one wystawać i raczej nie powinny być też pod kątem. Musi być to jednak na, w równej płaszczyźnie z jednej i z drugiej strony. Nadmiar pasty uszczelniającej dobrze jest sobie wyczyścić. Jak również też dobrze jest nie przesadzać z ilością tej pasty, tak aby też ta pasta nie została wciśnięta do wewnątrz silnika, bo potem będzie nam to e, gdzieś tam w tym silniku wewnątrz misy korbowej gdzieś to fruwać i przeszkadzać. Generalnie, jeśli to już mamy zmontowane, to możemy dowolnie sobie dalej przeprowadzać to skręcanie jak nam wygodniej, czyli możemy sobie zacząć od tutaj przykręcenia tłumika, czy też gaźnika. Na etapie tutaj skręcania tego cylindra z misą korbową dobrze też jest już wcześniej skręcić sobie, zamontować sobie łącznik tutaj gaźnika z cylindrem, jak również tutaj ten plastik, tą, tą półeczkę taką, na której oparte są te łączniki, tutaj te gumy, te kanały. Dlatego ten element powinien być już wcześniej <clears throat> umocowany. To uprości nam montaż tego cylindra i tych elementów w, w tym karterze. No a jeśli to już mamy, no to możemy, tak jak mówię, lecieć z kolejnymi elementami. Ja to odstawiam na jakieś dwanaście godzin do dwudziestu czterech yy, i będę montował to sobie w dniu następnym. Dzień drugi. Myślę, że pasta uszczelniająca już wyschła, stwardniała. Możemy dalej pilarkę tutaj skręcać, kolejne elementy. Więc zaczniemy sobie, myślę, od yy, przykręcenia tłumika, czyli osłona termiczna i tłumiczek.
Następna rzecz to będzie już gaźnik z drugiej strony, cewka zapłonowa. Jeśli chodzi o cewkę zapłonową, e, tutaj mamy koło magnesowe mm, i to koło magnesowe, jeśli sobie już tutaj przykręcimy, to cewkę montujemy, to e, przerwa między tym rdzeniem cewki a kołem magnesowym w miejscu, gdzie jest magnes, łatwo to miejsce znaleźć, powinna wynieść od zero przecinek dwadzieścia milimetra do nawet zero przecinek trzydzieści pięć. Taką mamy tolerancję, możemy śmiało tutaj sobie to dobrać wedle potrzeby. Kolejną sprawą są jeszcze łożyska, o których nie mówiłem. To są łożyska no, oryginalne, bo sprawdziłem. Są to oryginalne łożyska z luzem C cztery. I te łożyska czuć w rękach, że one grzechoczą, tak? To nie jest łożysko, które jest zwarte. Nawet już w przypadku C trzy luzu nie jest tak to wyczuwalne. Pytanie, jak bardzo te łożyska będą miały wpływ też na tutaj stabilność tego wału i czy nie będzie dochodziło do właśnie rozbijania uszczelniaczy, czy nie będzie dochodziło do, do e, sytuacji, w której gdzieś to lewe powietrze mogłoby nam się gdzieś dostawać, czy też właśnie miałoby to jakiś wpływ na kompresję. Nie wymieniałem tych łożysk z tego względu, że no były, są oryginalne, są od tego, do tego modelu dedykowane. Skoro fabrycznie tak wychodzi, no to musi to chodzić poprawnie. No, luz, luz na wale fabrycznie nie, nie istnieje eee, tak duży jak w tym przypadku, co mieliśmy w tym, na tym starym wale. Zobaczymy. Koło magnesowe przykręcone, cewka również, przewody poprowadzone, sprawdzone, czy gdzieś nie mają jakiegoś przebicia. Eee, tutaj pod tą cewką znajduje się taki plastikowy element, taki dystans, który jest pomiędzy śrubami montażowymi cewki a cylindrem. Pod tym elementem powinien się znaleźć taki jeszcze ciekawy element, który nam spina przewody, czyli taki plastikowy uchwycik, w który wkładamy wpierw przewody od naszego przełącznika, a potem przewód wysokiego napięcia od fajki świecy. I ten element wsuwamy na żeberko cylindra, ale musi zachodzić nam pod ten element dystansujący cewkę zapłonową. Przerwa pomiędzy kołem a cewką, tak jak mówiłem, od zero przecinek dwadzieścia do zero przecinek trzydzieści pięć milimetra. Tyle myślę, że wystarczy i sprawa jakby zapłonu jest załatwiona. Możemy dalej kontynuować montaż. Możemy sobie przykręcić teraz szarpak, bo będzie to wygodniejsze w tej chwili, zanim założymy już tą rączkę, ten cały uchwyt. Tak tylko na szybko sprawdziłem sobie kompresję. sześć i pół, prawie siedem bara jest na nowych pierścieniach, na tym nowym wale.
Także wydaje mi się, że jest już dużo lepiej. Było cztery i pół, mamy sześć i pół, prawie siedem. Myślę, że jakby się pilarka dotarła, to powinno być w granicy może i nawet ośmiu. Ok, teraz oczywiście jest to źle szarpnąć, bo nie ma za co dobrze pilarki stabilnie złapać. I to było tak na stole, więc też zakres ruchu ręką jest ograniczony. Eee, więc to i tak, i tak jeszcze raz sobie sprawdzę po już skręceniu pilarki. Pilarka już nabiera wyglądu. Wszystkie, praktycznie wszystkie części są już zamontowane. Eee, a propos samego gaźnika, montażu tego gaźnika, to pamiętajcie o tym, żeby zwrócić uwagę na przewód paliwowy. Eee, z racji, że on jest tam ciekawie rozwiązany, to połączenie i przejście do, i przejście do zbiornika, e, jak również podłączenie tego przewodu. E, ważne jest to, żeby ten przewód nie był podgięty, nie załamany w którymś tam miejscu i żeby na tym króćcu gaźnika był prawidłowo osadzony. To też może prowadzić do pewnych problemów z uruchomieniem, z brakiem mocy w momencie, kiedy właśnie przewód będzie załamany i to paliwo nie będzie swobodnie przepływać. Drugą sprawą przy takim montażu pilarki, bardziej może kłopotliwym, może być montaż elementów napędu pompki oleju, czy też samego sprzęgła. Tutaj ten pierścień, o którym wspominałem na początku przy montażu łożysk, no jest właśnie ten, takie zabezpieczenie, o które ma się nam wspierać napęd pompki yy, oleju. Pompkę należy sobie po prostu nasunąć. Możemy delikatnie tą część przesmarować olejem, yy, żeby też z jakimś tam poślizgiem nam się tutaj yy, obracała na tym, yy, na tym wale. Teraz po założeniu napędu pompki przychodzi czas na montaż takiego tutaj talerzyka, takiej podkładki z napisem top. Napisem top kierujemy w kierunku naszym tutaj frontowym do nas. Teraz montujemy sprzęgło, gwint lewy, także zakręcamy przeciwnie do ruchów wskazówek zegara. Dokręcamy to kluczem nasadowym dziewiętnastką. Możemy do tego celu użyć klucza pneumatycznego, oczywiście z wyczuciem, lub zablokować sobie tłok w cylindrze i dokręcić. I dokręcić e, takie sprzęgło. Mając, ja to sprzęgło zaraz sobie dokręcę mocniej i teraz już analogicznie montujemy kolejne elementy. Łożysko igiełkowe powinno być przesmarowane. Bęben sprzęgła, tak powiem, oczyszczony, sprawdzony, czy nie jest uszkodzony.
Tym rowkiem musimy trafić na ten drucik z naszego napędu pompki. Tak, oczywiście taśma hamulca musi być yy, zluzowana. I teraz szukamy sobie, w którym miejscu jest yy, ten nasz drucik. To montujemy kolejne elementy, czyli zębatkę pływającą, podkładkę i zabezpieczenie. Za chwilkę zaleję pilarkę yy, mieszanką, mieszanka jeden do czterdziestu. Mamy nowe pierścienie. Pilarka jest ogólnie po kapitalnym remoncie. Wcześniej był założony nowy cylinder i tłok, także powinna być docierana. E, oczywiście po montażu jeszcze po pierwszym odpaleniu też sprawdzę sobie kompresję. No i zobaczymy, jaki, jaki efekt to przyniesie. Także niebawem się widzimy już przy uruchomieniu tej pilareczki. Pilarka poskręcana, zatankowana. Jeszcze raz sobie sprawdziłem tą kompresję i w tej chwili pokazuje siedem barów. Zobaczymy jak po odpaleniu, zobaczymy jak to będzie wyglądać w tej chwili. Ssanie. No, pierwsze odpalenie. Pilarka odpaliła przyzwoicie, od razu zaczęła wchodzić na obroty. Nie było e, problemów z tym, żeby weszła na te obroty. Myślę, że tych problemów już nie powinno być. Jeszcze raz zrobimy próbę. Ja sobie jeszcze jutro raz sprawdzę tą pilarkę. Ja sobie jeszcze jutro sprawdzę tą pilarkę na zimno. Takie odpalenie po tym, jak ona ostygnie. No i tak jak mówię, bogatsza mieszanka, bo silnik jest na dotarciu. Nie przegrzewać, nie przemęczać silnika. Zwykła, delikatna praca przy jakichś mniejszych gałązkach, nie na pełnym gazie do oporu i w gruby, przy dużych obciążeniach.
Tak jak zwracałem uwagę na te łożyska. Tutaj dla mnie troszeczkę spory ten luz C cztery. Raczej wolałbym tu chyba łożyska C trzy. Natomiast tak producent przewidział, więc tak to zostaje. Dodatkowo zostało wymienione jeszcze cięgno gazu. Z tego względu, z tego względu, że to cięgno gazu nosiło tu już ślady wytarcia. I to dość takie, że tak powiem, spore. Więc zostało już wymienione na nowe. Także nowy wał, nowa misa korbowa, nowe uszczelniacze, nowe pierścienie, to cięgno i to jest wszystko, co się tyczy tego remontu. E, tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Miłego dnia. Na razie. Hej, cześć.